Hej, witam wszystkich ponownie na kanale Exposing Celebs Poland i w dzisiejszym podcaście poruszymy sobie ponownie temat Zayna Malika i jego dramę z Yolandą Hadid oraz stanowisko Gigi Hadid wobec całej sprawy. Jak wiecie, jakiś czas temu nagrałam Wam pierwszy podcast, w którym jeszcze nie do końca mieliśmy nowe informacje na temat tego, co się działo, a poza tym sama jeszcze nie miałam informacji zza kulis, natomiast w tym podcaście już powiemy sobie o tym, co tak naprawdę wyszło do mediów i o tym, co ja już się dowiedziałam. T M Z doniosło ostatnio, że Zayn Malik uderzył Yolandę Hadid, a ona rozważa doniesienie tego na policję. Aktualnie dowiedzieliśmy się, że Zaynowi zostały postawione cztery zarzuty nękania Yolandy za popchnięcie jej na kredens, wulgarne słowa w jej stronę, za nękanie Gigi i ochroniarza, którego wyzywał do bójki. T M Z donosi, że Zayn dwudziestego dziewiątego września był w domu Gigi, kiedy to Yolanda podobno wtargnęła do jej domu bez uprzedzenia oraz bez pukania, co zdenerwowało Zayna i podobno zareagował w ten sposób. Zayn podobno powiedział Yolandzie, co mu przeszkadza, ale ona tak naprawdę nie zareagowała, więc sytuacja poszła trochę w innym kierunku. Zaynowi puściły nerwy i zaczął wyzywać Yolandę, jak i samą Gigi. Pozwólcie, że nie przytoczę tutaj cytatów, bo jest tam sporo niecenzuralnych słów, ale jestem pewna, że znajdziecie to w internecie. Albo po prostu podlinkuję wam to w opisie. Zayn nie sprzeciwił się oskarżeniom o nękanie i został ukarany grzywną. Dostał też pewne warunki do spełnienia. Musi ukończyć zajęcia z zarządzania gniewem i program przemocy domowej. I prawda jest taka, że o ile fani Zayna na początku starali się go bronić, tak teraz cała sprawa nie świadczy na jego korzyść. Po pierwsze, jakiś czas temu była też akcja z bójką pod klubem w Nowym Jorku, gdzie Zayn brał aktywny udział i czy został sprowokowany, czy nie został sprowokowany, od razu startował do bicia.
Oprócz tego sam nie sprzeciwił się zarzutom i nie złożył pozwu do sądu przeciw Yolandzie, a tak naprawdę gdyby nic takiego nie miało miejsca, gdyby to wszystko, co ona powiedziała, było zmyślone, to mógłby się bez problemu obronić w sądzie. Jakby team celebryty i sam celebryta nigdy nie braliby aż tak poważnych oskarżeń na siebie, gdyby faktycznie było to jakieś fake info i ktoś chciałby go niepotrzebnie wmieszać w coś takiego. Dlatego na samym początku, jeszcze kiedy nie mieliśmy tych informacji, mówiłam Wam, że tak naprawdę cała trójka jest tutaj winna i nie ma tutaj ofiary. Zayn również nie jest ofiarą. Jeśli chodzi o takie ekskluzywne informacje zza zamkniętych drzwi, to wiem, że Zayn i Gigi już wcześniej mieli problemy w związku i gdyby nie cała ta drama z Yolandą, to prędzej czy później pewnie i tak by się rozstali. Ja sama już w lutym pisałam Wam post na blogu, gdzie mówiłam Wam, że ich relacja jest skomplikowana, że Yolanda nie akceptuje Zayna i że Zayn i Gigi średnio się dogadują. Gigi jest w tej sytuacji tak jakby pomiędzy. Z jednej strony kocha Zayna i nie chciałaby się od niego odcinać, a z drugiej strony jest też jej matka. Gigi wydaje się po prostu, że ona wie dużo na temat przemysłu i że chce dla niej dobrze. Dlatego też nie potrafi się jej przeciwstawić. Sam związek Zayna i Gigi od dawna był toksyczny. Sami wiecie, co ich łączy. Gigi tak naprawdę od samego początku była bardzo opiekuńcza, jeśli chodzi o Zayna. Zawsze go broniła, kiedy były jakieś publiczne dramy. No, może poza tą sytuacją, ale wiecie, we wcześniejszej dramy nie była zamieszana również jej rodzina. I fakt, Yolandzie chodzi o pieniądze i promocję. Chciałaby być drugą Kris Jenner i wcale nie jest taką dobrą osobą. Ale to, co zrobiła, czyli wejście do domu jej córki albo wypuszczenie prywatnych zdjęć Kai, nie jest nielegalne i tak naprawdę nie zasłużyła sobie przez to wszystko na takie traktowanie. A Zayna ostro poniosło i trzeba przyznać, że ma problem z agresją. Zayn i Gigi to był ustawiony związek, tak jak Wam na początku mówiłam, zaczynali od P R-u. I Zayn przez ten czas zdążył poznać i Gigi i jej rodzinę, więc myślę, że doskonale wiedział, w co się pakuje. Poza tym sama Gigi również y, dzwoniła po paparazzi, kiedy tylko wychodziła na spacer z Kai, więc to nie jest tak, że jedynie jej matka wypuszczała te zdjęcia, ale Gigi również niespecjalnie dbała o prywatność ich córki.
Zayn dostał aż cztery zarzuty i nie świadczy to najlepiej. Także chyba nie jest tak niewinny, jak próbują to przedstawić jego fani. I możecie sobie tłumaczyć na przykład, że nie wiem, Yolanda go specjalnie sprowokowała, albo że Gigi po prostu stanęła po stronie jej matki, a nie po stronie jego, co go zirytowało. Ale czemu, czemu winny był ochroniarz, który, któremu również się dostało w całej tej sytuacji? Jak wiecie, Zayn od dawna ma problemy z używkami, które wpływają na jego psychikę, na jego zachowania. W pewnym sensie na jego agresję również. I Zayn jest bardzo problematyczną osobą. Jak wiecie, jeśli chodzi o członków One Direction, właściwie wszyscy bardzo szybko od niego się odcięli i nie utrzymywali z nim kontaktu. Zayn tak naprawdę nie był widziany na jakichś wyjściach ze znajomymi. Jeśli pokazywał się ostatnio publicznie, to najczęściej była, była to Gigi, bo ona <laughs> zawsze była blisko niego. Zayn jest trudną osobą i bardzo ciężko wytrzymać w jego towarzystwie. Podobne zdanie na jego temat mają również jego y, pracownicy, wszystkie osoby, które z nim współpracują. Zayn ma tak samo teraz problemy z wytwórnią, która go zostawiła. Oczywiście publiczna informacja, która wyciekła, jest taka, że to po prostu Zayn olał swoją wytwórnię, bo jego album nie sprzedał się tak, jak powinien. Ale chyba wszyscy wiemy, że Zayn nie przyczynia się do promocji, nie pracuje tak, jak powinien, nie wyjeżdża w trasy i tak naprawdę przynosi zerowe zarobki swojej wytwórni. Zayn jest aktualnie w takim momencie w życiu, gdzie właściwie wszyscy go zostawiają. Aktualnie zostawiła go Gigi, ponieważ zerwali. Yolanda dobiera mu się do tyłka przez to, co zrobił. Oprócz tego zostawiła go również wytwórnia. Nie zdziwię się, jak cały team również odejdzie. Dodać można właśnie członków One Direction, z którymi pracował przez kilka dobrych lat. Tak naprawdę nie wygląda to dobrze. Zayn ogólnie nie jest złą osobą, ale po prostu jest bardzo skomplikowany i jeśli kiedykolwiek mieliście do czynienia z osobą uzależnioną, to wiecie, jak bardzo trudno się z nią żyje. Demi sami wspominali, że bardzo ciężko jest z nimi żyć. Podobne zdania mają również ich znajomi. Zayn pasjonuje się muzyką, ale tak naprawdę traktuje ją bardziej jak hobby, a nie jak pracę. A skoro nie przynosi żadnych zysków i fani tak naprawdę już nawet nie wiedzą, czy on cokolwiek nowego wydał, czy nie, tracą zainteresowanie jego muzyką, to po co wytwórnia miałaby dalej w niego inwestować i trzymać go, skoro nic z tego nie mają?
Wiecie, wytwórnia i team lubi inwestować w celebrytów, którzy przynoszą duże zyski, którzy są charyzmatyczni, którzy ciężko pracują i którzy bardzo angażują się w promocję. A jeśli chodzi o Zayna, to promocja z jego strony była praktycznie zerowa, a jeśli już pokazał się na jakimś live'ie, gdzie chciał nawiązać kontakt z fanami, bo przykro mi to mówić, ale skończyła mu się kasa, to nie wyglądał najlepiej, było widać, że jest wypity i na ostrym haju. I tak naprawdę nie przyniosło to większych zysków, a raczej same straty. Ciekawa jestem, jak to wszystko się potoczy i jak na tym wszystkim wyjdzie Zayn, ale aktualnie wszystkie fakty nie świadczą na jego korzyść i wydaje mi się, że tak naprawdę cała trójka jest w tej sytuacji winna i fakt faktem, takie sprawy typu jakieś rodzinne kłótnie czy cokolwiek innego, czy na przykład wychowywanie dziecka powinni załatwiać prywatnie. Ale jeśli doszło do jakiejś agresji czy większej awantury ze strony Zayna, to Yolanda po prostu nie czekała zbyt długo. Dobrze wiedziała, że na takich artykułach i nagłówkach sporo zarobi, że będzie o nich dużo szumu i że sporo na tym zyska. Bo tak naprawdę jeśli sytuacja faktycznie miała miejsce, a raczej wszystko na to wskazuje, to Yolanda jest z góry na wygranej pozycji. Sprawę w sądzie wygra, oprócz tego dostanie też rozgłos i trochę pieniędzy za nagłówki. A przy okazji o jej córce również będzie głośniej, na, na czym jej w sumie zależy, więc sytuacja win-win. A jeśli chodzi o Zayna, to już jest trochę gorzej. Wiem, że są fani, którzy bardzo szybko postanowili obronić Zayna, bo przedstawił sprawę tak, jakby po prostu bronił prywatności córki. Ale wiecie, nie tylko o to chodziło i Yolanda od dłuższego czasu mu przeszkadzała, tak samo Yolanda nie lubiła Zayna, więc ta sytuacja ma również drugie dno. I oczywiście ja tutaj również nie bronię Yolandy. Tak jak powiedziałam, według mnie cała trójka jest tutaj winna, nie ma tutaj żadnej ofiary i nie ma co stawać po czyjejś stronie, bo tak naprawdę wszyscy trochę nabroili. A wy dajcie mi znać w komentarzach, co o tym myślicie. I nie zapomnijcie zostawić lajka i subskrypcji, jeśli podobają Wam się moje podcasty i czekacie na więcej filmików. I widzimy się przy kolejnym.